Cześć moi drodzy, mówi Szymek. W jednym tutorialu pokażę wam, jak importować wasz projekt, bo mam projekt do programu OpenToonz. To jest cały folder, w którym są zawarte pliki osobne. Bo jak macie grafikę rastrową, to pliki są inne. Inny format plików, na przykład to jest w tym wypadku format TIFF, to jest paleta kolorów. Jeszcze są inne dołączone pliki, jak pliki XML, to one są odpowiednio do sceny, mają wspólnego ze sceną. Plik sceny TNZ, wszystko musi być w jednym folderze. Tutaj wyjaśnię, dlaczego ten program nie może sceny importować. Otóż, już mówię, o co chodzi. Czemu się zawiesił teraz? Możliwe, że to sprawka programu OBS Studio. Na chwilę mi się zawiesił, ale nie wiem czemu. Bo normalnie trzeba, moi drodzy, musicie skonfigurować poprawnie scenę. Niby się nie da, ale pokażę, w czym rzecz. Uruchomię i wam pokażę. Uruchomię ten program i wam od nowa pokażę. <coughs> Każdy projekt musi mieć pliki w katalogu. Każdy osobny projekt musi być folderem, w którym macie pliki osobno. Kurde, co ja zrobiłem? Niechcąco zrobiłem inaczej. W preferencjach, w ustawieniach definiujecie wasz katalog jako główny, custom dostosowany do potrzeb. Aby wykluczyć sandboxa wasz katalog. Nie wiem, czemu mi się tak jakoś dziwnie teraz długo ten program zachowuje. Tak jakoś przerywał mi. Bo kiedyś publikowałem tutorial, aby przypisać ilość rdzeni wątków. Ale nie, wszystko działa dobrze. Zaznaczamy ten katalog. Wychodzimy z programu. Wchodzimy ponownie do aplikacji. Tutaj też mam plik PNG jako osobny plik w tym katalogu. To jest plik do podglądu sceny. Teraz robimy coś takiego. File, plik, Project Management, zarządzanie projektem, nowy projekt. Zaznaczamy to. Append, dołącz, dołączamy pliki i inne rzeczy do tego. Szymon, ołówek, ołówek. I gwarantuję wam, że będziecie mogli pracować nawet na projekcie, który skopiowaliście na osobny dysk albo na nowy komputer.
Tylko niepokoi mnie zachowanie programu. Kiedyś mi chodził szybciej. Nie wiem, czy to przez to, że nagrywam programem OBS, a nie jest tak źle, powiem wam. Tylko nie lubię czekać. Widzicie? Traktowany jest jako główny katalog. Szymon Ołówek katalog się nazywa, ale to zaznaczamy. Nie to, tylko to. I wtedy będziecie mogli całą scenę zaimportować poprawnie. Nie to, tylko tu, gdzie macie na osobnym dysku wszystkie pliki dołączamy do tego katalogu. Inaczej nie otworzycie sceny poprawnie. Ładujemy scenę. Mamy wszystko zaimportowane, niczego nie brakuje, łącznie z paletami kolorów. Mamy też naszą animację. Mamy też nasze levele, klatki kluczowe, nic nam nie przepadło. Zapisujemy wszystko, zaznaczając pierwszą kolumnę levelu. Chciałem jeszcze raz ten tutorial opublikować, bo korzystam z najnowszej kompilacji. A czemu tu mi pisze 25 marzec? Widocznie w Japonii jest inna godzina. Nie wiem, która jest godzina w Japonii. Nie wiem, moi drodzy, ale muszę wam sprawdzić. Widocznie tam już jest godzina nad ranem. Dlatego zdążyli wydać. Bo tutaj w Anglii jest 24 marzec. I w Polsce tak samo. Ale ponieważ tam czas jest do przodu, bo Japonia jest daleko od Wielkiej Brytanii i Polski, dlatego data jest taka, jaką widzicie. Co to o 4:52 została zrobiona kompilacja. Parę poprawek zaaplikowali do tego programu. Jak chcecie najnowszą wersję kompilacji ściągnąć, to wam pokażę, co trzeba wpisać. OpenToonz aktualizację. Nie robicie tego w przypadku przeglądarki Vivaldi. W przypadku Vivaldi robicie inaczej. Kompilacje nocne, kompilacje dzienne i tu piszę, jakie problemy zostały naprawione. I co jakiś czas pojawiają się nowe kompilacje. Ja sobie pobrałem teraz nowszą kompilację, bo ja nie pobieram ze strony głównej, bo na stronie głównej jest tylko kompilacja, która wyszła na początku jako główna kompilacja, ale nie z poprawkami, tylko wydana teraz.
Ta wersja wyszła w marcu, ale nie, w lutym chyba wyszła, o ile się nie mylę. Co to jest? Nie zwróciłem na to. Ale fajne. Dali mi do wiadomości, że można obrać sterownik do NVIDII. Dobrze, że weszłem, aby wam okazać, bo pojawia się informacja. Lubię ten program. Polecam go. Obsługuję też pędzle programu MyPaint, ale tylko raster level. Już powiem, o co chodzi. Toonz Raster Level nie wspiera tego, dlatego korzystam tylko z rastrów, bo mogę użyć wszystkie pędzle, bo grafikę rastrową na razie korzystam z rastrowej. Na wektorach przestałem pracować, bo mi pędzel wolno działał, i musiałem włączyć tą opcję, dlatego wolę na rastrach pracować. Także życzę wam miłego dnia.